Rzecz absolutnie niezwykła w dzisiejszych czytaniach się zdarza. Zobaczcie, że wąż, który w Biblii jest symbolem grzechu, zła czy wręcz szatana, staje się znakiem ocalenia. Staje się antidotum na śmierć. I ten wąż miedziany, jakby tego było mało, jest zapowiedzią Pana Jezusa, który również zawiśnie na krzyżu. To jest absolutnie niepojęte, co Pan Bóg tutaj zrobił. Wąż, który jest symbolem zła, grzechu i szatana, stał się znakiem ocalenia i zapowiedzią Chrystusa ukrzyżowanego. Być może dlatego święty Paweł ośmieli się napisać rzecz, co do której tak, której się tak wszyscy trochę boją i tak się trochę z tym mierzą, że on to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu. Że Bóg uczynił Jezusa grzechem dla nas, tego, który nie znał grzechu. Prorok, mówiąc o cierpiącym słudze Jahwe, powie, że Pan zwalił na niego winy nas wszystkich. I to jest dokładnie ten moment, w którym na Jezusie zatrzymało się całe zło, cały grzech i cała nieprawość tego świata. Nie poszło dalej, na nim się zatrzymało. Znowu święty Paweł powie, że Jezus w swoim ciele zniweczył moc grzechu. Czyli cała nieprawość tego świata, cały jego grzech i całe zło zatrzymały się w jego ciele. Umarły i poprzez śmierć i miłość zostały pokonane. I dlatego znak hańby, znak poniżenia i śmierci, jakim był krzyż, stał się symbolem życia, przebaczenia i symbolem czy znakiem wywyższenia. Można powiedzieć, że Bóg doznał największej chwały w Jezusie ukrzyżowanym. I tak sam, tak jak słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii, Jezus sam o tym w ten sposób mówi, że gdy wywyższycie Syna Człowieczego, poznacie, i pada imię Boga, poznacie, że ja jestem. I jeszcze ewangelista dodaje, kiedy to mówił, wielu uwierzyło w Niego.
Jedna z prefacji właśnie w ten sposób o tym mówi, że na krzyżu dokonał się sąd nad światem i zajaśniała potęga Chrystusa ukrzyżowanego. Stąd się wziął zwyczaj zasłaniania krzyży. Może warto o tym tak na marginesie wspomnieć. Przedstawienie na krzyżu Jezusa cierpiącego, umęczonego, okrwawionego, to jest mniej więcej czternasty wiek. Przez pierwsze wieki krzyże były złote i wysadzane drogocennymi kamieniami, czyli one, można powiedzieć, biły po oczach swoim blaskiem. I dlatego się zasłaniało te krzyże, żeby je w Wielki Piątek odsłonić, po to, żeby zajaśniał ich blask, zajaśniał, zajaśniało ich piękno tych szlachetnych kamieni. Święty Leon Wielki, o którym tutaj już wspominałem, który powiedział, zostawił po sobie to niezwykłe zdanie, że to wszystko, co było w Chrystusie, przeszło w sakramenty, pisze o krzyżu tak. O mocy przedziwna krzyża, o chwało niewysłowiona męki, pociągnąłeś, o Panie, wszystko do siebie. Twój krzyż jest źródłem wszelkiego błogosławieństwa, przyczyną wszelkich łask. Przez niego wierzący czerpią siłę ze słabości, chwałę ze, ze wzgardy i życie ze śmierci. To, co jest istotne dla nas, to to, że to nie jest tylko zewnętrzny znak naszego zbawienia, którym jesteśmy znaczeni od narodzin aż po śmierć. Jest to znak, który nam towarzyszy od praktycznie pierwszych do ostatnich momentów życia. Że to nie jest tylko zewnętrzny znak. Słowo chrzest dosłownie oznacza zanurzenie, czyli że to jest taka tajemnica i taka rzeczywistość, w którą jesteśmy zanurzeni. Kolejna z modlitw również z prefacji mówi, że na krzyżu zostało przebite serce, bok Jezusa i wypłynęły stamtąd krew i woda i stamtąd wzięły początek sakramenty Kościoła. Można sobie wręcz wyobrazić, że ta woda chrztu, która nas zanurza w tę tajemnicę, to jest dokładnie ta woda, która wypływa z boku Jezusa jako niekończący się zdrój miłosierdzia i przebaczenia.
Jakie to ma dla nas praktyczne konsekwencje? Po pierwsze takie, że skoro Jezusowe serce zostało na krzyżu otwarte, to nie ma takiej siły, nie ma takiej władzy na tym świecie i nikt z nas nie może tego sprawić, żeby ono się zamknęło. To jest niezwykle praktyczna rzecz w naszej wierze. Nie możemy w żaden sposób sprawić, żeby to serce na powrót się zamknęło. Nie ma takich grzechów, którymi moglibyśmy to serce zamknąć. Ono zostało otwarte raz na zawsze. A to znaczy również tyle, że Bóg się nie zmienia pod wpływem naszych grzechów. To jest dosyć częsty taki sposób myślenia, wyobrażenia, dosyć naiwny i czysto ludzki. Kiedy my mówimy, że obraziłem Boga jakimiś grzechami, to często jesteśmy skłonni sobie to wyobrażać właśnie na ludzki sposób. Czyli obraziłem, to znaczy, że On się na mnie obraził, czyli że On się ode mnie odwrócił, że On nie chce mieć ze mną nic wspólnego. I że dopiero my musimy wykonać jakąś pracę, czyli go jakoś przebłagać, wzbudzić żal, wykonać jakieś akty pokuty, żeby on z powrotem, żeby przestał być obrażony, żeby z powrotem się do nas zwrócił. To jest myślenie czysto ludzkie i bardzo naiwne. To, co się dokonało na krzyżu, i dlatego to jest jakoś kluczową tajemnicą naszej wiary, to jest rzeczywistość, która jest dana nam raz na zawsze. Czyli można powiedzieć, że w Chrystusie Bóg zgładził cały grzech świata, i przeszły, i obecny, i przyszły. I grzech sprawia, że my sobie odmawiamy tego dobrodziejstwa. Ale nie możemy sprawić nic takiego, żeby w nim się coś zmieniło, żeby odwrócić tą, tą rzeczywistość. I oczywiście ktoś by mógł powiedzieć, że to jest trochę taka zachęta do tego, żeby grzeszyć. Jeszcze bardziej naiwne mi się to wydaje, bo jest to chyba raczej zachęta do tego, by jeszcze bardziej, z jeszcze większą ufnością przylgnąć do tego, który jest, jak sam o sobie powiedział, bramą. Że Jezus jest bramą, przez którą znów święty Paweł mamy śmiały przystęp do Boga. Że z odsłoniętą twarzą możemy wpatrywać się w Jego blask. Że w Nim mamy śmiały przystęp do Ojca.
I jeszcze tutaj myślę, że warto wspomnieć te słowa świętego Jana, który w tym kontekście, bo nasze serce nas oskarża i, i, i pewnie jest to jakaś robota złego, żeby człowiek nie ufał, żeby go odłączyć od sakramentów. Kiedyś usłyszałem takie zdanie, że jest to jeden, że trochę w takiej formie, że jest to jeden z głównych, taki główny cel złego, żeby odłączyć człowieka od sakramentów, bo wie, że to jest tak potężna siła i tak potężne źródło, któremu nie, nic nie jest w stanie się oprzeć. I, i ten sposób patrzenia, który jest bardzo biblijny i, i można powiedzieć wprost wynika z objawienia, on jest bardziej właśnie zachętą do tego, żeby nawet jeśli nasze serce nas oskarża, uwierzyć, że Bóg jest większy od naszego serca i wie wszystko, jak powie święty Jan. I święty Paweł jeszcze doda, że nawet ja sam siebie nie sądzę, ale że sąd zostawiam Bogu. Że to jest taka siła ufności i, i, i takie zaproszenie, żeby w tą rzeczywistość wejść, żeby do niej przylgnąć, właśnie jako do tego, który jest bramą, ale który, jak też powiedział, jest drogą, prawdą i życiem. I może w ten sposób y, chciałbym te nasze spotkania tutaj zakończyć. Y, Jezus mówi o sobie, że jest życiem. Życiem, które zaczyna się już teraz, tutaj. Konkretnie życiem, które zaczęliśmy w momencie chrztu, kiedy zostaliśmy przygarnięci i w momencie, w którym Bóg powiedział moje. Chrzest to jest taki moment, kiedy Bóg o każdym z was, z nas mówi mój, moja, nic, mnie, nic go już nie wyrwie z mojej ręki. To jest, to jest moment chrztu, kiedy Bóg nas usynawia, kiedy czyni nas dziećmi. Tu się zaczyna to życie. Jest cały czas dostępne, tak jak już to mówiliśmy, w sakramentach, dostępne na co dzień dla nas. I to życie się nie kończy. To życie, które się tutaj zaczyna, trwa na wieki, bo tak jak cytowałem wczoraj Jana Pawła drugiego, to życie, tak jak miłość, nie zna końca, zna tylko swoją pełnię.